Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów. Drodzy Państwo, mamy tutaj na linii w takim, takim, w takiej wersji, powiedzmy, z ostatniej chwili kanclerza Wielkiego Koronnego, Jaśnie Wielmożnego Cezarego Mariusza Tousty, jednocześnie wiceprezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Królestwa Polskiego Lechii i telefonicznie no, chciałby nam przekazać coś, znaczy przekazał nam, a my chcemy to upublicznić i w takim trybie, byśmy powiedzieli, z ostatniej chwili, mimo że szykowaliśmy się już do wyjścia za chwilę do kościoła na pierwszą sobotę, na osiemnastą i pewnie zdążymy, albo się lekko spóźnimy, zobaczymy, ale nagrywamy to właśnie o godzinie siedemnastej, powiedzmy czterdzieści pięć mniej więcej, może troszkę po. A będzie poświęcona ta rozmowa świętej pamięci Izy. Wszyscy wiedzą Izy, która zmarła wraz z dzieckiem w szpitalu, pewnie rejonowym w Pszczynie. I to wczoraj, piątego, mówimy i to wczoraj, bo wczoraj była ta rocznica, którą my upamiętniliśmy takim wystąpieniem orędziem królewskim o akt piątego listopada też w Pszczynie. Czy to ma jakiś związek, znaczenie, trudno powiedzieć. W każdym razie już zamieniamy się w głos i oddajemy głos właśnie. My będziemy też używać naszej planszy, żeby tutaj nie być tak prywatnie, żeby to była wersja tej konwersatorium, ale to jest jakiś apel, to tutaj się klaruje jakiś apel, odezwa, więc wysłuchamy naszego kanclerza, bo no, tak emocjonalnie zadzwonił, więc po prostu wysłuchajmy, co ma do powiedzenia. Bardzo prosimy, panie kanclerzu.
Szczęść Boże, Najjaśniejszy Król, szczęść Boże wszystkim szlachetnym Polakom. Ani jednej więcej świętej Izy. Dzisiaj sodomici i sataniści wyszli na ulicę, zbałamucili większość Polaków, szczególnie młodych, wykorzystując tak zwany zgodę na, na zamordowanie dzieci nienarodzonych i y, przeinaczyli sytuację, która miała miejsce w Pszczynie. Pani świętej pamięci Iza chciała urodzić zgodnie z obowiązującym prawem y, dziecko letalne, czyli dziecko, które, które miało wady, wady wrodzone. Niestety w związku z tym, że nastąpiła zbieg okoliczności niekorzystnych, zmarło dziecko i zmarła matka. Dlatego moja propozycja jest taka, w związku z tym, że to y, y, pani świętej pamięci Iza, Iza była świętą osobą, żeby ją jako w królestwie powołać szlachetną i, i wy, wynieść na ołtarze.
To antidotum na, na, na ten marsz śmierci, bo to jest marsz śmierci. Jedna kobieta zmarła, która wierzyła w Boga i chciała urodzić martwe dziecko, przeciw trzydziestu pięciu tysiącom Polek, które się przyznają, że wyjechały za, za granicę i zamordowały Polaków. trzydzieści pięć tysięcy Polaków by było więcej dzisiaj, a niestety mamy, mamy materiał genetyczny czy inny do, dla firm farmaceutycznych, bo, bo te dzieci są wykorzystywane do tego. I chciałem tylko to powiedzieć, że e, <clears throat> patrzę na Kościół i po prostu płaczę. Ręce opadają. Kościół nasz nie dorósł do sytuacji dwudziestego pierwszego wieku. Schował się za, za falbankami i myśli, że nikt ich nie dostanie. Niestety ci ludzie, którzy idą w tych pochodach, oni czekają, oni już mają przygotowane kosy, żeby rżnąć tych właśnie księży, którzy, którzy zdradzają ojczyznę, nie tylko naszą, ale cały, cały Kościół katolicki. Dziękuję bardzo.
Ja dodam może od swojej strony tutaj wymagany jest pewien taki komentarz, taki byśmy powiedzieli, no biorę to na spokojnie, bo jakoś dzisiaj w sobotę, pierwszą sobotę miesiąca wyłączyliśmy się, nie ukrywam tego i nie śledziliśmy tego wszystkiego, natomiast broń Boże nie lekceważyliśmy. E, oczywiście na pewno była w szpitalu cały czas, to wiemy, czyli była pod kontrolą lekarzy. Jest e, na pewno jakieś takie podejrzenie, że lekarze zlekceważyli swoje obowiązki, bo rzeczywiście jest opcja prawna, kiedy dziecko jest no, martwe, no to dziecko, czy, czy, czy jest opcja taka, że jeżeli zagrożone życie, życie matki dziecka, to trzeba ratować matkę. Więc tutaj na pewno jest jakiś błąd w sztuce, ale też jest taka możliwość, że, że ona rzeczywiście nie chciała abortować, chciała urodzić, tak jak pan mówi, chciała poczekać, że dziecko będzie martwe, skoro było latalne, to ono umierało, umarło i powinno jakby w sposób naturalny, pewnie natura to przewidziała, że takie dziecko jest po prostu urodzone, jak pan powiedział, martwe, a matka przeżywa. No tak w normalnym trybie pewnie to się miało wydarzyć i ona się tak nastawiła pewnie, ta świętej pamięci Iza. Natomiast lekarze powinni ją podpiąć, ją i dziecko do aparatury i zdiagnozować sytuację, kiedy dziecko nie żyje i rozpocząć procedurę nawet cesarskiego cięcia, wyjęcie martwego dziecka i matka by przeżyła. Więc tu jest ten też problem. Natomiast ma pan o tyle rację, że, że no, postawa tej osoby, tej świętej pamięci Izy jest taka, że zakładała na pewno, zakładała na pewno, że umrze dzieckiem. Widzimy te matki w czasie wojny i tak dalej, które tuliły te dzieci i często umierały, nie porzucały dziecka, żeby się ratować, bo to jest ryt nie nasz, nie polski, tylko trzymały do końca dziecko, które zamarzało w pierwszej kolejności, być może potem matka, czy to już nie miało większego znaczenia, wspólnie umierali, tak? Z głodu, z wycieńczenia, w różnych sytuacjach, prawda?
E, przypominamy sobie też Stanisławę Leszczyńską Auschwitz, która ratowała, ratowała, znaczy przyjmowała porody, ratowała te dzieci, ale one były odrywane od matek. No, różne te sytuacje, tam nie było sytuacji na szczęście, no właśnie, to jest też znak czasu martwego porodu. Więc pytanie jest jeszcze głębsze. Co było przyczyną, że płód był martwy? Czy, czy to była jakaś przyczyna złego odżywiania, czy była przyczyna szczepionki, czy jakaś inna przyczyna, bo z tego, co my wiemy w tej chwili osiemdziesiąt procent wzrosła ilość poronień. osiemdziesiąt procent wzrosła ilość poronień wobec osób zaszczepionych. Więc pierwsze pytanie, czy świętej pamięci Iza była zaszczepiona i dlaczego osiemdziesiąt procent wzrosła ilość poronień? No poronienie to jest właśnie ta sytuacja, że dziecko się rodzi przed terminem martwe, tak? To jest poronienie. Więc tu się rodzą bardzo dużo pytań, natomiast jeszcze tutaj pan ma rację, że sodomici wykorzystują ten kazus, ten nieszczęśliwy wypadek, bardzo, byśmy powiedzieli, no niewyjaśniony jeszcze, e, uważając, że matka powinna jak najszybciej abortować dziecko, a nawet gdyby nie chciała, to lekarze powinni jak najszybciej abortować. Po prostu to jest ich zdanie, tak? Dla nich panaceum na życie, trzeba zabić kogoś, żeby ktoś inny mógł żyć. To jest porównywalne z transplantacją właściwie taką, prawda? Ale generalnie jak najszybciej usuwać lekkie podejrzenie nieprawidłowości, usuwać, usuwać, usuwać. Złe samopoczucie matki, trzeba usunąć ciążę. Więc to jest oczywiście patologia, degeneracja tych osób krzyczących i, i po prostu, natomiast tu mówię, tu się rozkłada ta odpowiedzialność na przyczynę, dlaczego dziecko rozwijało się niewłaściwie, co było przyczyną, następnie dlaczego będąc w szpitalu lekarze nie uratowali matki. No to jest, to są pytania, my na nie odpowiemy. I oczywiście w sytuacji, kiedy sprawy się wyklarują, no my podejmiemy taką decyzję, że ta osoba zasługuje na miano szlachetnej, my ją jakby dzisiaj wysuwamy jako kandydata na szlachetną, a nawet być może świętą. Jest to możliwe, oczywiście. Natomiast y, y, człowiek pokorny czekałby do wyjaśnienia sytuacji lub że analizowałby sytuację. Natomiast sodomici wykorzystują śmierć dziecka i matki jakoby, jakoby prawo, które zabrania aborcji, y, po prostu temu y, było przyczyną tego nieszczęścia. Myślę, że to jest droga donikąd, tak? Dla, dla, dla aborcjonistów i tak dalej. To, co pan powiedział, trzydzieści pięć tysięcy co najmniej abortowanych dzieci, zamordowanych i nie ma tularum. I prawdopodobnie, gdybyśmy przyjęli statystykę, to przy aborcji tych dzieci prawdopodobnie jedna, dwie, trzy matki umarły. No bo taka jest statystyka niestety. Przy aborcji, przy aborcji są powikłania i jedna, dwie, trzy matki umarły. I nie robią z tego dramatu, tak? Że dwie, trzy matki z powodu aborcji, która nie była konieczna. Dziecko było zdrowe. Abortowano i matkę zabito. To nie jest dramat. Natomiast sytuacja, w której matka mówi, mam nieuleczalne dziecko, które obumiera, ale ja się nie godzę na aborcję, poczekam w szpitalu, aż ono umrze i ja jak naturalnymi siłami nie urodzę tego martwego dziecka, to, to pozwolę lekarzom, żeby to zrobili, tak? Te es em esy i tak dalej, to wszystko jest niewiarygodne, nie wiemy, nie znamy tego i nasze stanowisko jest podobne do pana, panie Cezary, że, że po prostu no, sprzeciwiamy się postawie sodomitów, Właściwie nie sodomitów, tylko zwolenników śmierci, tak?
Nie, to są sodomici, to są sodomici sataniści.
To są, to są ludzie, którzy po prostu e, stoją po stronie szatana, tak? Dla których śmierć e, dziecka e, abortowanego nie ma większego, większej wartości. To jest, to jest tragedia, tak? Bo oni generalnie opowiadają się ani więcej Izy typu e, jak najwięcej aborcji, tak? Wtedy nie będzie takiego przypadku. No oczywiście, że nie będzie. Ale będą przypadki śmierci matek. I będą, i będzie śmierć, będzie zabójstwo, tak? Więc to jest oczywiście niedopuszczalne, natomiast jest jeszcze jedno pytanie, panie Cezary. No jakie my mamy społeczeństwo, tak? I czy ono zasługuje na łaskę Bożą? Jeżeli mamy tylu ludzi, którzy opowiadają się za mordowaniem dzieci, tak? Dokąd my idziemy?
No tak, ale to jest zupełnie inny temat. To jest zupełnie inny temat. Natomiast dzisiaj uważam, że powinniśmy ją obwołać szlachetną i, i zażądać od Kościoła, żeby ją wnieśli za, na ołtarze, dlatego że ona się poświęciła yy, życiu, tak? Ona się poświęciła życiu. Wiedziała, że jest dziecko, bo, bo są badania różnego typu wcześniej w tej chwili realizowane i, i mogła wiedzieć, że, że dziecko jest właśnie z wadami letalnymi, a jednak zgodnie wyjechała za granicą, tylko chciała w normalny sposób, w normalnej procedurze to zrobić. Stała się rzecz tragiczna, ale właśnie takie tragiczne rzeczy to jest wy, wy, wywyższenie tej osoby na ołtarze. To jest właśnie ta sytuacja.
Znaczy sam pan dobrze wie, że procesy beatyfikacyjne, nawet w sytuacji santo subito, czyli obwołania przez ludzi, nie przez jednostki, tak jak pan czy ja, tylko przez ludzi, wymagają...
Ale, ale najsilniejszy, my jesteśmy królestwem, my mamy prawo.
Ja wiem, ale my musimy nawoływać do tego, tą część świadomą i część katolicka, żeby obwołają się, obwołała.
My mamy prawo.
Nie będziemy czekać na decyzję papieży. Robimy tu pewien wyjątek, tak jak było w pierwszych wiekach, do szóstego, a nawet znaczy do szesnastego wieku, a może wcześniej, że my, myśmy obwoływali świętych. Nie czekaliśmy, aż, aż, aż Watykan czy Stolica Apostolska obwołała świętego. Stąd, stąd po prostu mamy takie prawo. Ale ja bym był, niech pan się nie gniewa, ale ja bym był tutaj nie tyle ostrożny, ile bym poszedł tą procedurą, że to ma być obwołana święta, nie przez dwie osoby, tylko
No, no dobrze, no ale my to jesteśmy królestwo, my obwołujemy i prosimy Polaków, żeby się dołączyli, bo inaczej dołączą się do tych marszy, czyli do satanistów i sodomitów.
pan jest postulatorem w tym momencie, ja się na to zgadzam, pan jest postulatorem, żeby wynieść na ołtarze Izę, jak najbardziej, ale niech ludzie okrzykną Santo Subito, wtedy nie będzie problemu, to jest pierwsze. Jeżeli chodzi o szlachetność, to czy...
No dobrze, ale najjaśniejszy królu, y, głowa jest najważniejsza. Jak głowa wyda decyzję, to inni to zrozumieją. Dzisiaj nie ma głowy oprócz królestwa, które by w taki sposób przedstawiło sytuację.
Panie Cezary,
Kościół umył ręce jak, jak zwykle i, i godzi się na to, żeby, żeby wykorzystać śmierć Izy w, se, w sensie złym, tak, a nie dobrym.
Panie Cezary, umówmy się, że dzisiaj ją postulujemy, świętej pamięci Izę, postulujemy na, na wynieść na ołtarze, I nie róbmy takich kroków super, super santo subito, że tu król ogłasza i to dwa dni po śmierci, że jest to męczennica i, i ten. No za mało.
No ale przecież no, muszą być później pewne działania. Tu chodzi o to, że pokazuje kierunek, tak? Kierunek. Za, zabieramy świętej pamięci i Izę z rąk satanistów i sodomitów.
No to jest kierunek, kierunek jest dobry, jeszcze raz powtórzę, panie Cezary, kierunek jest dobry, pan jest postulator.
To no.
My się zgadzamy z tym postulatem wyniesienia na ołtarze. Jeżeli chodzi o osobę szlachetną, tak, znowu kandydat, z tym, że ostatni Sejm Walny u nas w roku przyjmuje. Mamy w tej chwili pana Janusza Bieszka, mamy Filomenę Leszczyńską i teraz mamy święto, znaczy świętej pamięci Izę. I w grudniu będziemy ustalać, kto jest szlachetny. Ja myślę, że tutaj prędkość nie jest dobra, to jest po pierwsze, ale po drugie nasza intencja, nasza wola jest wyrazista, tak? Że, że skoro my chcemy taką solucję, to niech się tak stanie, tak? No to oczywiście ma pan tu rację, ale nie chciałbym sobie uzurpować, nie chciałbym być takim, jakby to powiedzieć, królem absolutnym, monarchą absolutnym, że ja decyduję, kto jest święty, kto jest nieświęty i tak dalej. Niech...
Najjaśniejszy król, król tego nie robi codziennie i co pięć minut. Robi, robi to pan yy, król pierwszy raz.
Ja, ja wiem, że pan ma dużą intuicję i pan jest tutaj, jakby to powiedzieć, no, człowiekiem, który nie, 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 nie postuluje tego typu sytuacji no, często. To jest pierwszy przypadek, tak? Natomiast naprawdę myślę, że tutaj roztropność nakazuje, żeby, znaczy taki, taki rozum też, żeby to ludzie okrzyknęli. Czyli ci świadomi katolicy
No dobrze, ale ludzie najjaśniejszy król wyszli na ulicę i identyfikują się z, z pewnym groną, gronem satanistów i sodomitów, tak, i przyjmują ich retorykę.
niech wyjdą, niech i wy, namówmy, namówmy innych Polaków, żeby wyszli, tak? Namówmy innych Polaków, żeby wyszli i na, na transparentach umieścili Iza Santo Subito, czy Iza Santos, czy szybko święta. To jest awoks.
No tak, ale stałoby to się w niedzielę, gdyby Kościół zabrał głos, tak? Ale Kościół nie zabierze, tym bardziej, że widać, że ona y, urodziła już jedno dziecko, tak? To miało być drugie dziecko.
Panie Cezary, <laughs> no przepraszam, że tak, no nie chcę być tutaj jakby zmuszany pod presją, z pistoletem przy głowie, tylko po prostu y, może pan ma rację, może ja nie mam racji, przyznaję, tak, ale moja jakby mentalność podpowiada mi, że nie, że tu jestem koniunkturalista, kunktator czy coś, tylko nie chcę naruszać świętych tradycji.
No dobra, okej.
A święte tradycje były takie, że to lud wołał o świętego, a król uznawał, czy papież, tak?
Okay.
No, a ja bym nie chciał...
Dobrze, najjaśniejszy król, dzisiaj lud jest na ulicy, w kościołach ludu nie ma. Dzisiaj mamy inną sytuację, dzisiaj wszystko, co jest dobre, to się zwija.
Ale my wywołamy tym nagraniem dzisiaj prawdopodobnie pewien ruch w drugą stronę. Wahadło się zawsze
Daj Boże.
Daj Boże, daj Boże.
Zawsze wahadło idzie w dwie strony. Po to miał być ten pana telefon, żeby ją wynieść świętej pamięci Izę na ołtarze.
Daj Boże.
Ja się z tym zgadzam, ale nie w procedurze jakiejś super, super uproszczonej, no bo nagle nas sodomici tutaj wystraszyli. Nie, nie wystraszą nas sodomici, bo Pan Bóg działa roztropnie, mądrze, powoli i sobie z tym poradzi. Tym bardziej my. Także jeżeli będzie taka wola Polaków, to jak najbardziej.
No dobrze, tylko, tylko my zauważyliśmy to, tak najświętszy. Nikt nie zauważył.
Zauważyliśmy, apelujemy, dajemy szansę, dajemy szansę.
Wszyscy, co zauważyli, to są na ulicy. I oni chcą budować nam, oni chcą nam budować teraźniejszość i przyszłość.
Panie Cezary, panie Cezary, nie wystraszymy się takimi osobami, spokojnie.
To jest najgorsze.
E, dajemy szansę Kościołowi, dajemy szansę Kościołowi, niech rozpocznie szybko procedurę, niech on, on wyznaczy postulatora i tak dalej.
No dobra, okej.
Dajemy szansę też osobom, ludziom, wiernym, katolikom, żeby, mając więcej jeszcze informacji, żeby postulowali to. A my wtedy w grudniu po prostu rozpozna, rozpoznamy ten, te wnioski. Nie będziemy zwlekać długo, to jest szybki proces, tak? A tu niech się czuje y, ta osoba jako kandydatką już na ołtarze. To jest dużo, co pan zrobił. Kandydatką, tak? Więc to jest już bardzo dużo od dzisiaj. Kandydatką. Nie, że jest, że to już jest kandydatką.
Ja rozumiem.
On...
Wyciągamy ją z rąk szatana. Wyciągamy ją z rąk szatana.
Wyciągamy ją z rąk szatana, podnosimy i pytamy się y, społeczeństwa, czy uważacie, że ta osoba powinna być święta? Dlaczego? Bo taka osoba to jest przykład życia, tak? To jest przykład życia, więc my pokazujemy. Więc niech teraz dziennikarze inni opiszą, co mają przeciw, co mają za, a potem niech zamilczą na wieki, jeżeli my w grudniu ogłosimy ją świętą. Może tak zostać?
No okej, w porządku.
Ja myślę, że to jest roztropne, mądre i dziękuję panu, że pan zadzwonił tak awaryjnie.
Dziękuję.
Pójdziemy teraz na mszę, może troszeczkę się spóźnimy, ale pomodlimy się o świętej pamięci Izy.
Szczęść Boże Najświętszy Król. Szczęść Boże.
Także jeszcze raz wszystkiego dobrego i z Bogiem. Z Bogiem, z Bogiem. Drodzy Państwo, no, byliśmy na spacerze, byliśmy na grobie kuzyna, tutaj w Myszkowie Światowidzie, Pawła Leszczyńskiego. Drodzy Państwo, i tak się złożyło, że wracając zadzwonił pan Cezary, mniej więcej siedemnasta trzydzieści, siedemnasta dwadzieścia, teraz mamy osiemnasta, a zawsze mamy zwyczaj chodzić na ostatnią mszę w, w, w pierwszą sobotę miesiąca. No i za chwilę pójdziemy oczywiście. Bardzo blisko kościół, więc spóźnimy się kilka minut. Tego nie robimy, spóźniamy się, ale tutaj siła wyższa, więc to nagranie umieścimy troszeczkę później. Dziękujemy panu kanclerzowi Wielkiemu Koronnemu, jaśnie wielmożnemu Cezarymu Mariuszowi Teusty. Dziękujemy, że tak szybko zainterweniował, za, zadziałał i że go to, co robią zwolennicy aborcji, dzieci szatana, przeraziło, bo to może przerazić. Natomiast my nie uchybiliśmy jakby powadze sytuacji i no, podjęliśmy tą rozmowę i skonkludowaliśmy to, co państwo, co to wszyscy słyszeli. Także Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica, imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światło wiekuista niech świeci aż na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światło wiekuista niech świeci aż na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światło wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywa w pokoju. Amen.